Dzisiaj jesteśmy w Bydgoszczy na Starym Rynku na Gastrostypie. Jest to manifestacja przede wszystkim branży gastronomicznej, jednak tutaj rolnicy postanowili się do tej inicjatywy dołączyć z tego powodu, że gastronomia i rolnictwo jest naprawdę bardzo mocno powiązane. Tutaj bez rolnictwa nie ma gastronomii i też bez gastronomii nie ma rolnika. Niestety chociażby już patrząc po wiośnie zauważyliśmy, że zachowania konsumentów bardzo się zmieniły. Dużo produktów, które właśnie szły na restauracje, do pubów, do kawiarni, niestety nie było sprzedawanych. I niestety też się odbiło na branży rolniczej. Dlatego w związku z tym, że niestety jesteśmy tak naprawdę w potężnym kryzysie ekonomicznym, większość z nas jeszcze tego nie odczuwa, ale odczujemy to w następnych miesiącach, postanowiliśmy wspierać się międzybranżowo. Tutaj rolnictwo wspiera gastronomię, gastronomia wspiera rolnictwo.
Asia Franczak, są postulaty gastronomiczne. Bardzo proszę. I pewnie jeszcze kilka różnych słów, które chciałabyś powiedzieć.
Najważniejszym postulatem naszym jest to, żeby otworzyć nasze restauracje. Będziemy pracować w rygorze, tak żebyście wszyscy byli bezpieczni, czyli zachowamy odległości. Będziemy obsługiwać co drugi stolik, ale chcemy gotować i chcemy pracować, ponieważ zjadamy już w tej chwili marchewkę, która została nam dana parę miesięcy temu. I teraz dostajemy kijem po głowie, bo nie jesteśmy w stanie utrzymać tych pracowników i będziemy musieli to wsparcie zwrócić, jeżeli tak dalej pójdzie. Dlatego naszym kolejnym postulatem jest to, żeby na te dotacje z PFR-u były bezzwrotne. Zresztą szczegółowe wszystkie postulaty w naszym imieniu złożył Sztab Kryzysowy Gastronomii Polskiej do rządu. Są one procedowane w Sejmie i chciałam Państwu powiedzieć, że 3 listopada będzie kolejny happening. Jeszcze nie wiadomo, czy w Toruniu, czy w Bydgoszczy. Śledźcie to na Facebooku właśnie Sztabu Kryzysowego Gastronomii Polskiej i będziemy składać symboliczne petycje, a akcja będzie pod hasłem Czarna Polewka. Natomiast chciałam powiedzieć, że nie istnieje gastronomia bez Rolnictwa polskiego. I teraz chciałam oddać przedstawicielom rolnictwa polskiego głos, którzy się tak samo gremialnie zebrali jak my przy tym naszym wspólnym stole, który jest symboliczny, tak samo jak pogrzeb. To nie jest pogrzeb. My nie damy się zabić, nie damy się pogrzebać, dlatego robimy tą akcję. I dziękujemy Wam bardzo za to, że jesteście z nami i nas wspieracie.
Brawa! Ja jestem przedstawicielem branży rolniczej. Branża gastro jest naszym klientem, konsumentem. Bez nich też nie istniejemy. Tak samo jak nie istniejemy bez was, bez konsumentów. My jako rolnicy mamy problem z innego rodzaju. Jeden pan wymyślił sobie, że chce wprowadzić ustawę o ochronie zwierząt, w której tak naprawdę jedyne co robi dla zwierząt hodowlanych, to zmniejsza ich dobrostan. Tak naprawdę przez tą ustawę, która blokuje nam wypracowywane przez dziesiątki lat rynki zbytu, żadne zwierzę nie będzie miało lepiej. Dlaczego? Dlatego, że odcina nas się od tych rynków zbytu, odcina nas się od konsumentów, od uboju w systemie halal i koszer. A tak naprawdę co będzie? To będzie to, że te zwierzęta, które my będziemy hodowali, nad którymi się opiekujemy, będą wyjeżdżały za granicę i będą spędzały setki, tysiące kilometrów w transporcie. Pojadą do krajów, które już zacierają ręce, że przejmą nasze rynki zbytu i będą miały pracę. To jest zabójstwo dla naszego sektora i tak naprawdę ten, kto działa w ten sposób, działa jak zdrajca, dlatego że niszczy polskie, występuje przeciwko polskiemu rolnikowi, czyli przeciwko polskiemu narodowi, a pomaga zagranicznej konkurencji. Nie potrafimy tego zrozumieć. I jeszcze raz chciałbym, żeby to wybrzmiało. Stracimy rynki zbytu, spadną nasze ceny, być może hodowle zostaną zamknięte. A tak naprawdę wspieramy zagraniczną konkurencję. Tak się nie robi, tak nie działa prawdziwy gospodarz, tak działa zdrajca.
I odsunięcia tych, którzy nas dzielą. Dzielą od wielu lat. I tych, którzy są po prostu fanatykami, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Idźmy naprzód, patrzmy w przyszłość pozytywnie. Pięknie, że byliście z nami i jesteście z nami.
Gdy miłości brak, ty daj siostro jej dar. Gdy przepaść zmierza świat, ty stań się i walcz. Ten zielony blask, to ten zielony blask.